Rosjo. Musimy porozmawiać.
Bierz to, co chcesz, i tak nie wygram.
Nie o to chodzi.
W takim razie o co chodzi?
Co ty na założenie wspólnego sojuszu?
A o to chodzi, tak, zgadzam się oczywiście.
No to super, oto oficjalnie powstaje sojusz rosyjsko-mongolski. Chodź, zaatakujemy jakieś państwa.
Okej, to idziemy. Oni chyba śpią, to dobry moment na atak.
Masz rację, atakujmy.
XDDDD, oni naprawdę nic nie słyszą.
Na to wygląda XD. Czy tylko dla mnie te walki są strasznie nudne?
Uwierz mi, nie tylko dla ciebie, zero wyzwania po prostu.
Dosłownie to samo mówiłem, dobra, atakuję dalej.
Takie nudy, że po tej pseudowojnie, bo tego nie da się nazwać wojną, idę jeździć na misiu.
A no okej, co kto lubi. Dobra, Rosjo, kończ to przedstawienie.
No dobra. Mongolio, może zaatakujemy jeszcze Iran?
Dobry pomysł. No to na 3-4.
3, 4.
4.
Ech, poddaję się.
Dobra, ja sobie przejmę jeszcze te trzy małe wypierdki.
No spoko Rosjo, powodzenia życzę.
Dzięki, ale wątpię i tak, że przegram XDDD. Łubudubu. Poddaj się, Azerbejdżanie.
No dobra, i tak nie mam innego wyjścia.
Fajnie, coraz więcej terenów.
O kurde, nie, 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 tylko nie to.
Co się stało, Turcjo?
Boję się, że Rosja i Imperium Mongolskie mnie zaatakują.
Poczekaj, po pierwsze, od kiedy Imperium Mongolskie żyje, po drugie, czemu mieliby cię podbić, a po trzecie, czy oni mają sojusz?
Wydaje mi się, że jestem ich następnym celem, poza tym podbili prawie całą Azję i tak, mają sojusz, co ty wiadomości nie oglądasz?
No za bardzo nie oglądam, ale w takim razie trzeba ci pomóc.
Ale jak?
Jeszcze nie wiem, pomówię z sojuszem. Czy wszyscy wiedzą o Rosji i Imperium Mongolskim?
Tak.
Aha, chyba tylko ja nie oglądam wiadomości. Dobra, do rzeczy, Rosja i Imperium Mongolskie to ogromne zagrożenie, wątpię, żeby zgodzili się na pokojowe negocjacje, a jakby się zgodzili, to chcieliby większość naszych terenów, ale my im nic nie oddamy, więc są jakieś pomysły?
Ja mam pomysł.